Kochani, ja nazywam się Jacek Santorski i jak pewnie wiecie, jestem najlepszym psychologiem w Polsce. Oh. Przyszliście tutaj, ponieważ łączy was jedno. Wszyscy chcecie umrzeć, ale nie możecie, bo śmierć nie żyje. Proszę, przedstawcie się krótko.
Mam na imię Anna i wpadłam pod tramwaj w dniu śmierci śmierci. Mimo moich obrażeń nie mogę umrzeć.
Witajcie, jestem Robert. Mnie z kolei wyżera rak. Śmierć już była tuż, tuż, a teraz muszę się męczyć.
Nazywam się Piotr. Jestem niedoszłym samobójcą topielcem. Niestety mnie także śmierć nie zdążyła zabrać.
Hej, nazywam się Rafał Olbrychski i mój dom płonie. Woo!
<laughs> Dziękuję bardzo. Jak widzicie, wasze przypadki są zupełnie beznadziejne, szczególnie ten ostatni. Postaram się jednak wam pomóc. Po pierwsze, powinniście wykupić karnety na nasze spotkania na kolejne pięć lat. Po drugie, dla wzmocnienia terapii sugeruję zajęcia indywidualne.
Ty szujo! Chcesz zarobić na ludzkim nieszczęściu? Chodźcie stąd, ten Santorski to zwykły naciągacz.
E, zaraz, zaraz, spokojnie. Kochani, możemy przecież zastosować tańsze, mniej wysublimowane metody. Hmm.
Wawrzyniec Lasota?
Tak, a bo co?
Wiemy, że był pan ostatnią osobą, która widziała śmierć, zanim umarła. Według teorii doktora Santorskiego tylko pan może przywrócić ją do życia. Wtedy wszyscy będziemy mogli umrzeć w spokoju.
Śmierć? Nie chcę o niej słyszeć! Miała ich zabić, tych parchów. Taka była umowa. Podcierałem jej tyłek w szpitalu, a ona sobie tak po prostu umarła.
Panie Lasota, jeśli nam pan pomoże, wszyscy będą szczęśliwi. Ona zabije pana kolegów, potem nas, a potem niech robi co chce.
Hmm, dobrze. Widzę, że wam zależy dokładnie na tym, co mnie. Pomogę wam, ale pod jednym warunkiem.
Tu Zdzisiu, tu Zdzisiu. Na dziewięćdziesiąt procent Resiurze załatwię.
Wzywam cię, kapłanko ciemności! Powstań, wróć do żywych i czyń swoją powinność! Wzywam cię, wstań z grobu i czyń swoją powinność! Wstawaj, kurwo, bo cię stąd zaraz wykopię! Ty szmato! Obiecałaś mi, że ich pozabijasz, a zginęłaś sobie w wypadku, jak gdyby nigdy nic!
Ja już nie chcę zabijać. Ten wypadek dużo zmienił w moim życiu. Tam po drugiej stronie poznałam fantastycznych ludzi i zmieniłam się na lepsze. Od dziś będę naprawiać świat.
There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. If you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me.